Witamy w firmie TechnoMaszBud. Przedstawiamy Państwu przenośnik kubełkowy P K dwieście pięćdziesiąt, nowoczesne i wysoce wydajne urządzenie przeznaczone do pionowego transportu zboża oraz innych materiałów sypkich. To urządzenie odgrywa kluczową rolę w kompleksie agroprzemysłowym, zapewniając szybkie i niezawodne transportowanie produktów na wysokość, co jest szczególnie istotne w magazynach zbożowych, elewatorach i zakładach przetwórczych. Przenośnik kubełkowy P K dwieście pięćdziesiąt został zaprojektowany do podnoszenia i transportu zbóż, co czyni go niezastąpionym narzędziem na różnych etapach produkcji rolniczej. Podstawowa zasada działania urządzenia opiera się na wykorzystaniu zamkniętej konstrukcji z dwoma pionowymi wałami, pomiędzy którymi napięta jest się taśma z przymocowanymi kubełkami. Załadunek zboża odbywa się przez dolny zasobnik, stopę, skąd zboże trafia do kubełków. Kubełki poruszające się z dużą prędkością po taśmie podnoszą ziarno na wymaganą wysokość, gdzie na górnym wale następuje jego rozładunek przez specjalny otwór wylotowy. Specyfikacja techniczna przenośnika kubełkowego P K dwieście pięćdziesiąt zapewnia jego wysoką wydajność i niezawodność. Wydajność urządzenia osiąga dziesięć ton na godzinę przy transporcie kukurydzy, co pozwala na efektywne przetwarzanie dużych ilości produktu. Moc napędu wynosi jeden i pół kilowata, a prędkość obrotowa bębna napędowego to sto dwadzieścia cztery obroty na minutę. Jedną z kluczowych cech modelu P K dwieście pięćdziesiąt jest jego mobilność. Urządzenie wyposażono w poszerzoną platformę na obrotowych kołach, co umożliwia łatwe przemieszczanie elewatora po terenie zakładu. Mobilność ta znacząco ułatwia eksploatację urządzenia i dostosowanie go do różnych warunków pracy, co jest szczególnie istotne w gospodarstwach rolnych oraz małych zakładach przetwórstwa zbożowego, gdzie wymagana jest elastyczność w użytkowaniu maszyn. Przenośnik P K dwieście pięćdziesiąt jest szeroko stosowany w sektorze agroprzemysłowym ze względu na swoją niezawodność i wygodę użytkowania. Cieszy się dużym zainteresowaniem wśród gospodarstw rolnych, które wykorzystują go do automatyzacji procesu transportu zboża, co pomaga zmniejszyć koszty pracy i zwiększyć wydajność. Młyny oraz zakłady przetwórstwa zbożowego również aktywnie wykorzystują to urządzenie w swoich procesach produkcyjnych. Aby uzyskać dodatkowe informacje na temat naszego sprzętu i jego zastosowania, prosimy o kontakt pod bezpłatnym numerem infolinii podanym w opisie. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i zostawcie like, jeśli filmik Wam się podobał.